To jest sztuka bycia mężczyzną, a ja nazywam się Spelson. Artur Spelson. A to, co widzisz tutaj, to jest coś, czego nie powinno być. Nie patrz się na to. Broń Boże. W dzisiejszym epizodzie zajmiemy się trzema rzeczami, które zabijają, dosłownie zabijają twoją pewność siebie. A przecież hej, chcesz być tym kolesiem, który no, czuje się dobrze ze sobą, prawda? Żeby dowiedzieć się, o co kaman, zostań ze mną, dawaj lajka w tym momencie, nie zwlekaj, nie czekaj, ja mogę poczekać. Już to zrobiłeś? Nie, jeszcze? Chwila? Już? Pięknie. Ogłoszenia parafialne mamy już za sobą, dlatego możemy przejść do sedna sprawy. W ogóle z czym do ciebie przychodzę i czemu chciałbym rozwinąć ten kanał. Ale dzisiaj nie zostajemy tutaj na miejscu, ruszamy się w zupełnie inne miejsce, które z budowaniem pewności siebie ma naprawdę wiele wspólnego. Chodź, pozwolisz, że spakuję swoją torbę i zabieram cię na trip, ziom. I najważniejsze na siłowni, skiery na zmianę. Dzisiaj chciałbym pogadać z tobą o rzeczach, które wyczyniasz praktycznie codziennie albo często, niepotrzebne skreślić, a te rzeczy czynią cię słabym mentalnie, nie mają korzystnego wpływu na twoją pewność siebie i zabijają twój naturalny potencjał. Pierwsza rzecz, ziomuś, gadasz gówniane farmazony. Hejtowanie czyjegoś wyglądu albo te zwykłe podśmiechujki typu ty stary, co żeś się tak odwalił jak szczur na otwarcie kanału, albo coś ty na siebie założył. To nic innego jak gówniana gadka, która nic nie wnosi w niczyje życie.
Bez sensu. O, albo te wszystkie komentarze. Wystarczy wejść na YouTube i pooglądać filmy innych twórców. Na szczęście na tym kanale się jeszcze takowe nie pojawiły. Na szczęście. Ale od razu idzie zobaczyć, wiesz, te tony hejtu. W ogóle po co ludzie to piszą? Po co tracą na takie rzeczy czas? Jeżeli jesteś jednym z takich internetowych hejterów, stary, odpuść sobie. Plotkowanie to kolejna kwestia, która robi z ciebie mentalnego cieniasa. Obgadywanie tego, kto z kim się spotyka i że ta panna, co prawda, ma długie nogi, ale ryja to ma słabego. Albo to jak na przykład twój ziomek otwiera nowy biznes i wiesz, próbuje coś zmienić w swoim życiu, a ty toczysz z niego bekę po prostu z innymi ludźmi. To jest mega słabe i moim zdaniem tutaj w grę wchodzi zazdrość, bo inaczej tego nie można wytłumaczyć. Ty sobie normalnie, zwyczajnie zdajesz sprawę z tego, że ktoś działa lepiej od ciebie i cały ten hejt, całe to plotkowanie to nic innego jak instant tabletka na twój ból dupy. Czyż nie tak? Hej, chociaż przez chwilę możesz się poczuć lepiej, możesz poczuć, że masz władzę. O, jesteś fajniejszy od tego kogoś, kto aktualnie coś robi w swoim życiu, prawda? Choć przez chwilę możesz poczuć, że jesteś lepszy. Pięknie. Kiedy tylko przyłapię siebie samego na hejtowaniu albo na obgadywaniu, jedyną opcją, którą mogę zrobić, to po prostu zamknąć się, zamilknąć i po prostu nic więcej już nie mówić. To wystarczy, to i aż to wystarczy, bo słuchaj, czemu miałbym nie pomyśleć, że na przykład hej, ten ktoś jest w życiu bardziej sukcesywny ode mnie, jego działania przynoszą jakieś rezultaty, które działają dla tej osoby, więc czemu miałbym nie spróbować? I czego mógłbym się nauczyć od tego kogoś? Co mógłbym poprawić? Czego ja właściwie jemu albo jej zazdroszczę? No. Hello? Pięknie, w końcu jestem na miejscu i będzie można rozpocząć długo oczekiwany trening. A nie mówiłem, że przyjdziemy do miejsca, w którym naprawdę można budować pewność siebie? Fuh, zostań ze mną, bo jeszcze mamy dwa punkty do omówienia, które są bardzo ważne. Lecimy, rozgrzeweczka, mordo. Na początek treningu mała przebieżka na bieżni, a następnie rozciąganie i rolowanie. No i oczywiście trening w rzeczy samej.
Kwestia numer 2. Non-stop ćpiesz dopaminę, tylko po to, żeby móc czuć się dobrze. Weźmy na przykład taką sytuację. Wracasz z pracy, ze szkoły, uczelni, skądkolwiek. Siadasz na dupsku w swoim mieszkaniu i po chwili docierają do ciebie te wszystkie myśli, że coś jednak ci nie poszło, a do tego jeszcze w drodze ze sklepu widziałeś tą śliczną sarenkę, w ogóle wow, mega opcja. Ale ty wiesz, że jest to dziewczyna z wyższej ligi, dosłownie poza twoim zasięgiem i te myśli zaczynają cię dobijać. I wiesz, zaczynasz się czuć nieswojo i na momencie poszukujesz jakiegoś sposobu, żeby jak najszybciej po prostu poczuć się dobrze. Mało tego dobrze, lepiej, wiesz, łapiesz za telefon, dzwonisz do swojego ziomka, ustawiasz się z nim na browar, jointa. Jak nie ma takiej opcji, jeżeli spotkanie z ziomkiem nie wyjdzie, nie udaje się, no to najłatwiej będzie odpalić kompa i usiąść do Pornhuba, bić Niemca w kask. Dzisiaj się trochę pomartwimy, a potem wjeżdżają plecy. I tu właśnie zaczyna się robić lekko pod górkę, bo jeżeli to jest twój normalny nawyk, to nawet nie jesteś w stanie poczuć, no właśnie, poczuć tego, co czujesz. Wiesz, nie jesteś w stanie określić tego, jaka jest przyczyna twojego złego samopoczucia, tylko zagłuszasz ten głos. Wiesz, zwyczajnie porozkminiać, co jest przyczyną twojego złego samopoczucia. To jest opcja o wiele lepsza niż cofanie Bułgara przed ekranem komputera, no stary.
Z pewnością o wiele lepszą opcją od bicia Niemca w kask będzie zrobienie porządnego treningu. Co naprawdę polecam. Wszystkie myśli jakby tak odparowywują, znikają. Wiesz co, może dobrze by było poznać tą myśl, nie wiem, usiąść w ciszy, w spokoju, chwilę pomedytować, oddać się przemyśleniom, zastanowić się, o co właściwie kaman. Przecież musi być jakiś cel w tym całym samopoczuciu. Ostatnia seria na martwych swoją drogą. 120 na kiju razy 5. Będzie ciężko, ale do zrobienia. Całkiem już późnawo. Muszę pyknąć trening czym prędzej. Na martwych trochę za długo mi zeszło. Ale odpoczynek pomiędzy seriami jest mega ważny. Okej, trening na dzisiaj jest zrobiony. Skończyłem wszystkie ćwiczenia, ale z tobą jeszcze nie skończyłem. Myślę, że naszą kwestię dokończymy już u mnie na miejscu, w mieszkaniu.
Zapraszam do gniazdka. Jak to świetnie być po treningu już w mieszkaniu i móc się wyluzować. Mega uwielbiam to uczucie. Endorfiny buzują, za chwilę jedzenie. Uff. Ale przejdźmy do rzeczy, bo przed nami punkt trzeci, a chodzi w nim o to, że obwiniasz wszystkich i wszystko. To całkiem normalne i są w życiu rzeczy, chwile, w których twoje działania nie prowadzą do najlepszych rezultatów. Nie wiem, być może nie za dobrze idzie ci z kobietami, nie jesteś w stanie stworzyć żadnego trwałego, stałego związku, albo nie dostałeś podwyżki w pracy, albo twój plan treningowy, o, na siłowni ci nie idzie, albo dietetyk dał ci za słabą rozpiskę. Zawsze zwalasz na kogoś winę, na twoją genetykę, że mam słabe geny, przez to nie rosnę. Albo na te panny, które nie chcą z tobą być. Przecież to kurczę, to blachary są, one tylko na kasę patrzą. Czy aby na pewno? I to jest całkiem normalne, bo tutaj działa mechanizm obronny, prawda? Bo skoro to nie jest twoja wina i ty nie masz wpływu na to, co się dzieje wokół ciebie, no to hej, no jak ktoś, a tym bardziej ty sam możesz mieć do siebie pretensje. Być może znowu warto usiąść i się zastanowić, co tak naprawdę ja robię złego, czy jest coś, co mógłbym zmienić w swoim zachowaniu? Być może to właśnie ja odstraszam swoją osobą, zachowaniem te wszystkie kobiety. Albo nie daję z siebie wszystkiego w pracy. Wiesz, jedynym rozwiązaniem, i tutaj prawda jest bolesna, trudna, ale musisz to przyjąć na klatę, w końcu jesteś facetem, to nic innego jak po prostu wziąć pełną odpowiedzialność na swoje barki. No hej, kto tutaj jest facetem? Ty tu jesteś facetem, prawda? Więc zachowuj się jak facet, nie jak... Nie wiem czemu mi teraz... Troczki od kaleson. Kiedyś babcia tak mówiła. Musisz być facetem, a nie jak troczki od kaleson. Także nie bądź jak troczki od kaleson. Fuh. Tak sobie myślę, że na dzisiaj to już w zasadzie wszystko. Załatwiliśmy trzy rzeczy, które kompletnie zabijały twoje poczucie pewności siebie.
Znaleźliśmy dla nich rozwiązania, co jest świetne. Wystarczy się tylko zastosować, trochę zwolnić, spojrzeć na siebie, bo hej, mówimy o pewności siebie, więc siebie, czyli ty musisz spojrzeć na siebie tak jak ja kiedyś spojrzałem na siebie, żeby właśnie poprawić moją pewność siebie. <laughs> Zagmatwałem, poleciałem, ale dobra, to jest nic. Chyba ogólnie lepiej mi się kameruje po treningach, czuję te nabuzowanie pełne endorfinami. Mam nadzieję, że tu nie jest trochę za jasno. Znaczy nie jest za jasno, ale chyba jest za jasno. I w ogóle tak zrąsi, nie? To jest dobre. Daj mi znać w komentarzu, jak ci się podobał dzisiejszy filmik. Inwencja twórcza, nie teraz. Ej, czemu zawsze mi przychodzą powiadomienia? Ja muszę wyłączyć te powiadomienia. Daj mi... Uff, wracamy do tematu. Daj mi znać w komentarzu, co myślisz o tym filmiku. Czy ci się podobała taka forma? Myślę, że w takie działania pójdziemy, bo no ej, nie będziemy stali non-stop tutaj na tej ścianie i przemawiali do ciebie. W sensie ja nie będę przemawiał do ciebie. To by było wszystko na dzisiaj. Wielkie elo. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Subskrybuj ten kanał. <laughs> Elo.